Słońce zmierzchu. Słońce, które przez chwilę oświetlało wejście do świątyni, teraz zniknęło za gęstymi liśćmi, pozostawiając go w półmroku. Odkrywca, którego twarz nadal wyrażała mieszaninę szacunku i obawy, postawił pierwszy krok na zbutwiałym kamieniu. Powietrze wewnątrz było chłodne i gęste od zapachu stuleci. Echo jego kroków niosło się korytarzem, ginąc w mroku, jakby pochłaniane przez samą świątynię. Nie było tu ani światła, ani dźwięku życia, tylko absolutna cisza, która sprawiała, że każdy oddech wydawał się głośnym zakłóceniem spokoju. Jego latarka, wydobyta z torby i włączona, rzuciła krótki, drżący promień na zdobione ściany. Okazały się one pokryte płaskorzeźbami, które opowiadały historię dawnych plemion i ich pradawnych rytuałów. Przechodząc głębiej, podróżnik natknął się na wielką, okrągłą komnatę. W jej centrum stał kamienny ołtarz, a na nim leżało coś, co przykuło jego uwagę. Stary, metalowy amulet. Był on misternie rzeźbiony i wydawał się emanować słabym, niebieskim światłem. Odkrywca poczuł niewytłumaczalny impuls, by go dotknąć. Zawahawszy się na chwilę, wyciągnął rękę. Gdy jego palce musnęły zimną powierzchnię, amulet zaczął pulsować, a w komnacie rozległ się cichy, głęboki szum. Z sufitu, z jego najwyższego punktu, spadł pojedynczy promień światła, a na środku posadzki, na wprost ołtarza, pojawił się okrąg złożony z mrocznych, świecących symboli. Symbole na podłodze zaczęły się poruszać, tworząc hipnotyzujący wzór. Odkrywca patrzył z fascynacją, czując, jak amulet w jego dłoni wibruje coraz mocniej. Słyszał w głowie cichy, ale wyraźny głos, który zdawał się przemawiać do niego z głębi stuleci, opisując utracone historie i zapomniane prawdy. Głos ten nie był jednak zwiastunem zagrożenia, a raczej echem dawnej mądrości. Latarka w dłoni mężczyzny zgasła, ale jasność amuletu i symboli na podłodze wystarczała, by oświetlić całą komnatę. Było to oczywiste, amulet nie był zwykłą pamiątką, ale kluczem do wiedzy, która czekała tu na odnalezienie. W tej chwili podróżnik zdał sobie sprawę, że to, co znalazł, jest czymś więcej niż tylko archeologicznym odkryciem. Był to dialog z przeszłością, zaginiony element układanki, który mógł odmienić jego życie i historię. Głos w głowie podpowiadał mu, by nie uciekał, ale by słuchał dalej. Amulet w jego dłoni był ciepły, a symbole na podłodze wciąż lśniły, tworząc most między teraźniejszością a odległymi wiekami. Wtedy też zrozumiał, że jego podróż dopiero się zaczęła. Nie chodziło już o odnalezienie zaginionej świątyni, lecz o odkrycie ukrytej w niej wiedzy.